Kiedy mówimy o filmach, które na zawsze wpisały się w kanon kina, nie sposób nie wspomnieć o Conanie Barbarzyńcy, monumentalnej produkcji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Ten film nie tylko zapoczątkował nowy rozdział w historii gatunku fantasy, ale również wciągnął miliony widzów w epicką podróż do przeszłości, która jest równie zachwycająca, co mroczna. Postać Conana, stworzona przez Roberta E. Howarda, amerykańskiego pisarza, zyskała ogromną popularność już w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Historia ta jest oparta na czterech jego opowiadaniach: Czarny Kolos, Wieża Słonia, Narodziny Wiedźmy oraz Dom pełen łotrów. Dzięki znakomitemu scenariuszowi, który powstał w współpracy dla reżyserii Johna Miliusa i scenarzysty Olivera Stone'a, film przenosi nas w świat, w którym magia i rzeczywistość splatają się w intrygujący sposób. W główną rolę wcielił się nikt inny, jak Arnold Schwarzenegger, który dzięki temu projektowi zyskał nie tylko rozgłos, ale również stał się ikoną popkultury. Jego odtworzenie postaci Conana okazało się kluczowym momentem w karierze i wprowadziło go na szczyt Hollywood. Akcja filmu rozgrywa się w fikcyjnej erze prehistorycznej, zwanej Hyboryjską, gdzie Conan musi zmierzyć się z brutalnymi bandytami i czarną magią. Jako osierocony chłopak dąży do zemsty na przestępcach, którzy zamordowali jego rodziców, stawiając czoła niebezpieczeństwom, które czyhają w każdej chwili. W obrazie toczy się bezwzględna walka o przetrwanie, gdzie magię i przemoc otacza aurą legendy. Obok Schwarzeneggera na ekranie pojawiają się takie gwiazdy jak James Earl Jones, Max von Sydow, Sandahl Bergman czy William Smith. To obsada, która potrafi przyciągnąć uwagę zarówno widzów, jak i krytyków. Conan Barbarzyńca zyskał uznanie, zdobywając kilka ważnych nagród, w tym prestiżowego Saturnę za najlepszą aktorkę i Złotego Globa dla nowej gwiazdy. Niestety, Arnold Schwarzenegger nie mógł się pochwalić wieloma wyróżnieniami za swoją rolę, jedynie nominacją do Złotych Malin, nagrody, która przypomina o trudnych aspektach kariery aktorskiej. Mimo to, nie obniża to wartości jego występu, który na zawsze zapisał się na kartach kina fantasy. Dla tych, którzy jeszcze nie mieli okazji zobaczyć tego legendarnego filmu, wieczorem czeka wspaniała okazja. O godzinie dwudziestej na kanale T V Puls wyemitowana zostanie jego projekcja. To niepowtarzalna szansa, by przenieść się w czasie i doświadczyć epickiej opowieści, która nieustannie inspiruje pokolenia. Nie przegap tej okazji, by zobaczyć, dlaczego Conan Barbarzyńca wciąż wzbudza tyle emocji i zachwytu. Źródło: Radio Z, Filmweb, Wikipedia. Co według Ciebie powinno być następne na naszym ekranie? Mamy temat, który może okazać się interesujący. Zachęcamy do kontaktu z naszym czerwonym telefonem Radia Z.